Zapraszam po sprzęt, panowie. Najmłodsi, zapraszam po sprzęt.
Też coś weźmiemy.
Dobra. Fajnie, że coś weźmiecie.
Cały czas coś bierzemy. No, Tomek. Nie wiem. Jesteś Tomek. Mam wziąć? Nie. Nazwałem cię Tomek, więc jesteś Tomek.
Kto jest Tomek?
Tomek jest tam.
Kto jest Tomek?
Nie, co ty robisz? To jest, nie wiem, co to było?
Krzysztof, czym ty się tak załamujesz?
Zawodnikiem.
Dlaczego?
Laminem mnie puszcza cały czas. To tak wszystko dla żartu, żeby nie było.
Na minę cię wpuszcza?
Proszę?
Na minę cię wpuszcza?
Tak, dokładnie.
Beznadzieja.
Teraz nie wiem.
Idziemy. Hop, hop, hop. Dawaj. Ręka równo z nogą. Brawo. Do pierwszego. Luźno. Zobaczyć, jak gra się dawaj.
Ej, bo grzywkę sobie zniszczysz.
No to nie problem.
No jak to będziesz, nie będziesz wyglądał ładnie.
Nie liczy się wygląd.
Jakub, ładną bramkę strzeliłeś. Zaskoczyłeś bramkarza, za kołnierz mu wrzuciłeś.
Za kołnierzyk, no.
No.
Nie sięga, nie sięga.
Żołnierz, nieprawda, przestrzelił.
Tomek, a to co ciekawego powiesz w ogóle na
Tomek.
A teraz proszę go przepytać.
tych treningach? Proszę cię bardzo.
Nie wiem, co mam ciekawego powiedzieć.
Męczysz się bardzo?
Nie.
Nie, ty po prostu jesteś wypoczęty na treningach.
Wypoczęty, tak.
Dajesz?
Wyspany, wypoczęty.
I dajesz radę?
Daję radę.
Super. Zadowolony jesteś z pobytu na tym zgrupowaniu?
Bardzo zadowolony, tak.
Cieszę się bardzo. Także szykuj formę na czwartek, no i dajesz rady. Oczywiście dasz radę.
Damy radę. Bez problemu.
Super. Piotruś, no bardzo prosimy, żeby to jednak było w bramkę. Co ty tu robisz?
Postaram się.
Ale to na meczu, dobra? Teraz
Na meczu będzie bramka, tak. Okienko będzie.
dobra, wybaczamy ci teraz na treningu to, że tam gdzieś poleciało, jak to mówią, Panu Bogu w oko, może w fotel kotarz. Ale my bardzo, Piotrku, prosimy, żeby na meczu było tu właśnie światło bramki.
I żebyśmy cieszyli się, że zdobywamy bramę.
Dobrze.
Życzymy ci tego z całego serca.
Dziękuję.
A ty w ogóle jak się czujesz, jakie masz nastawienie?
No dobre, no.
Wygramy?
Ty przyjmujesz, ale myślę, że wygramy, tak.
Dominik, gdzieś tam złapana kontuzja.
Tak.
Co teraz? Jak się w ogóle czujesz? Pierwsze pytanie, bo to jest najważniejsze. Jak ty się w ogóle czujesz?
No, czuję się, no niestety, no bardzo słabo, ale też mam nadzieję, że do jutra już to się wygoi. Tak w miarę, żeby wejść w mecz, zagrać na przykład 40 minut, załóżmy w drugiej połowie i wspomóc drużynę, bo tu chciałem przyjechać, żeby właśnie zagrać, żeby mieć fajne wspomnienia, niekoniecznie, żeby złapać kontuzję i już żeby mnie to wykluczyło z meczów czwartkowego.
No ale najważniejsze jest to, że jesteś.
Przykre.
Mamy nadzieję, że ta noga będzie w pełni sprawna, chociaż na tyle, tak jak mówisz, żeby chociaż troszeczkę zagrać. Poczuć mecz, to jest ważne.
Tak.
No i jak to mówicie cały czas, żeby się dobrze bawić, nie?
Żeby się dobrze bawić, to najważniejsze.
Dokładnie, żeby mieć, tak jak też powiedziałeś, mieć fajne wspomnienia, bo myślę, że wspomnienia z kadry są niesamowite, prawda?
Tak, tak. Jak tu przyjechałem, to od razu to z roku temu się przypomniało wszystko. Naprawdę super te wspomnienia były.
No i oby były jak najlepsze, także odpoczywaj, nabieraj sił, żeby, wiesz, ta noga była na tyle sprawna, że znowu będzie tą magiczną nogą, która poprowadzi zespół do zwycięstwa, bo tego najbardziej oczekujemy.
Tak, ja też tak oczekuję.
Powodzenia.
Dziękuję.
Nie myśl o nim. Nie myśl o nim. Brawo, Tymek. Brawo. Moim zdaniem było dobra. Dobra postawa. A i się dzieje? No ja też to nie trafię, bo ja się spokojnie. Pa, i Piotrek gubi. Nie trafił w poprzeczkę. Dajcie tam piłkę.
Co to za konkurencja?
Jak to się dzieje? Jak to się dzieje, że nikt nie potrafi trafić?
Nie strzelałem jeszcze.
Czyli co, Krzysiu, będziesz pierwszy?
Proszę nagrać jego dwa strzały, proszę nagrać.
Dobrze.
Nie, nie nagrywaj. Nie, proszę nagrać, bo jest taki kozak, to proszę nagrać.
Szymon, powiedziałeś dzisiaj, że żadna konkurencja ci nie idzie.
No bo nie idzie, no. Kiepska pogoda.
Dramat, dramat. Ja nic nie chcę mówić, ale no kiepsko.
Kiepsko to wygląda, no.
Problemy żołądkowe.
Ale wstyd mi w ogóle coś gadać tutaj do kamery, no. Nie wiem, jak trafię poprzeczkę, to może się zwróci, no ale... No ale ciężko.
Trener powiedział, że będzie ci przykro patrzeć, jak inni Coca-Colę piją.
Kupię sobie sam. Żeby mi nie było przykro. I napiję się z nich.
Pamiętam, że się bardzo zmęczyłem.
Bardzo się zmęczyłeś?
Tak, no mały byłem, nie? I po tych schodach wychodzić to ciężko. Teraz idzie luźno. Trochę grzeje.
A tam ci z tyłu jakoś wolno idą. Widzę, że słabniemy. Słabiutko.
Słabo, słabo.
Słabiutko, no. Nie ma kondycji.
Gdzie wy jutro będziecie biegać?
No jutro będziemy chodzić.
Proszę?
Jutro jest mecz chodzony. Mi się wydaje, że tak było napisane na Facebooku.
Chodzone? Nie znam takiego.
Nie biegnie się za piłką, tylko się chodzi.
Aha, to będzie spacer.
Jak się zacznie biegnąć, to jest żółta kartka. A za drugą się siada.
Ile tych schodów było?
Kto liczył?
No i?
I ile?
Nie wiem, czy 100 czy 200.
Nie wiem.
Raczej 248.
A.
Ale jest...
Jeszcze tam są.
Czekaj, to jest... No ale tych samych to zaczęliśmy pobudkę.
Nie wiem w sumie.
Cokolwiek.
Miłosz, Kogo chciałbyś bić?
Tak? Pawła Pindla.
A dlaczego chciałbyś Pawła? Poczekaj, poczekaj, a dlaczego Pawła Pindla chciałbyś bić?
Bo on wcześniej mnie bił i chciałbym mu oddać.
Chciałbyś mu oddać?
Tak, no. Bardzo mocno bym mu oddał.
Czy ty wychodzisz z założenia oko za oko, ząb za ząb?
Nigdy, ale czasami można.
Paweł, A ty zasłużyłeś na to?
Tak? Nie, nie zasłużyłem.
Tak.
Nie uderzyłem go. To on próbuje...
Tylko przed
szuka zaczepki, szuka zaczepki. Mam kolegę, który potwierdzi, że go nie uderzyłem. Tutaj.
Ja się martwię, co tu będzie na tym basenie, gdzie idziemy.
No, będzie mokro.
Przepraszam bardzo, czy wy wszyscy wrócicie z tego basenu?
Paweł nie.
Paweł, żeby cię nie utopili.
Właśnie on... No nie wiem, czemu on tu jest. Bardzo agresywny człowiek. Tak. Tamten.
Reprezentanci przyszli oglądać mecz LKS-u Beskid Brenna.
Słabo, 2-0 przegrywają.
2-0 przegrywają.
Dobra, cieplimy jeszcze. Ja zrobimy wywiad z Romem teraz.
Słuchajcie, a jak w ogóle było na basenie? Ja tu... Czy wszyscy są
Były dymy na basenie, były dymy.
Krzysztof Romanek może się wypowiedzieć najbardziej na ten temat.
Krzysiu Romanek.
Tu jest podopieczny.
Co się działo na basenie?
Nic. No właśnie działo się.
No jakoś tu wszyscy cię cisną, czy coś tu jest?
Nie no. Coś było na rzeczy.
Jakaś pewna koleżanka.
Nie cisną, tylko zazdrości.
Zazdrość.
Zazdrość to jest straszne.
Wybrańcy serca. Ja nie zazdroszczę. Jutro będzie na meczu.
Jutro będzie na meczu?
Dla Romanka. Tak powiedzieli.
Trzeba tą salę VIP-owską otworzyć.
Trzy osoby się zgłosiły na VIP.
No, proszę. Krzysiu, a co ty pobrałeś jakieś wejściówki dla jakiejś koleżanki, którą poznałeś?
Jeszcze nie.
No jak to nie? Już są pobrane!
Ta koleżanka właśnie tam stoi i Krzysiu się boi iść zagadać, ale pójdzie.
Zaraz pójdzie.
Pójdzie. Tylko czekasz się mecz skończy, bo to jest
Daj krzyż na drogę i...
A bo ona czeka na ciebie, a ty nie wiem.
Zaraz pójdę.
My chcemy gola! Hej Brenna, my chcemy gola! My chcemy gola! Hej Brenna, my chcemy gola! Czy ten nie skończy? Hej! Hej! To nie skacze, ten nie skończy! Hej! Hej! To nie skacze, ten nie skończy! Hej! Hej!
Siłłem dzisiaj.
3, 4. Czemu się nie myjesz?
Siłłem dzisiaj. No, tylko dzisiaj. Myłem się. Wczoraj się myłem w rzece.
Jak ci mija czas na obozie?
Dobrze, szczególnie z chłopakami z pokoju numeru 13.
Poznajesz kogoś na tym obozie?
No, dużo kolegów nowych.
Fajni koledzy?
Fajni.
A lubisz ich?
Lubię wszystkich.
Czemu się przefarbowałeś na blond? Czekaj, bo nie łapię ostrość.
Już?
No, zadaję ci pytanie.
<laughs> Dobra.
Czemu się przefarbowałeś na blond?
Taki pomysł, no.
Za kim jesteś?
Jestem za Realem.
A ty za kim jesteś? Powiedz to.
Wisła Kraków.
Nie, Manchester City. I tu jest nasza kupuję brać.
18.
Maciej Maciaszek, a nie
18. Mateusz Ryszka.
Jakie zostało jeszcze? Bliżej.
9, 13, 14.
Dzisiaj jesteśmy z Jakubem Kukuczką. Jest drugi raz w reprezentacji BOSKO Cup i troszeczkę go boli. Byliśmy na basenie. Niestety nie udało mi się jego zapęd do dziewczyny. Niestety tamten, proszę pokazać, tamten kolega.
Bartosz.
Zabrał mu dziewczynę.
13, 13, bądź 2.